Cześć, Biznes na Boku, kolejny odcinek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszkę o Allegro Analytics, ale nie będzie to typowy tutorial, jak wyklikać każdą z możliwych funkcji, tylko skupimy się na powiedzmy dwóch takich podstawowych, z których ja sam korzystam, a które mogą Wam pomóc w tym, jak znaleźć towar na przykład do sprzedaży, albo inaczej, czy nisza, na którą się decydujecie, jest warta swojej uwagi, przynajmniej jeśli chcecie sprzedawać dany towar z tej niszy na Allegro. No a druga sprawa, może to Wam pomóc również w optymalizacji kampanii ads, tak? Czy w danym towarze jest jeszcze potencjał, no czy nie warto go też reklamować, więc zapraszam. Wychodzę często z założenia takiego zacznij z tym, co masz, więc tak będzie też w tym przypadku, że bez wykupywania jakby dodatkowego abonamentu na Allegro, tylko z tym podstawowym, który i tak większość sprzedawców opłaca, żeby uniknąć tej złotówkowej dopłaty, no to pokażę Wam, jak na takim podstawowym abonamencie można wykorzystać Allegro Analytics, skoro i tak ono jest jakby w standardzie, tak? Mimo że mamy tutaj ograniczony zakres sprawdzania pewnych rzeczy do 180 dni wstecz, no to jednak w wielu aspektach może Wam to również pomóc. No i sprawdzimy, czy kategorie, w których na przykład chcemy sprzedawać dany towar, jak się sprawują, czy jest w nich potencjał, no i czy w ogóle w danej niszy jest jakieś zainteresowanie. No bo każdy ze sprzedawców pewnie co jakiś czas ma tak, czy znajdzie jakiś towar ciekawy, no i czy warto go będzie sprzedawać na Allegro. No bo też nie każdy chce na przykład od razu zamrażać jakąś część gotówki na dany towar, bo nie wiemy, czy to zejdzie, albo jak mniej więcej będzie schodziło w danym okresie. No bo gdyby każdy z nas znał taki złoty przepis i sposób na to, no jaki towar dokładnie na Allegro sprzedawać, no to nikt raczej takim <laughs> sposobem by się nie podzielił, bo sami wiecie, że był on by wtedy warty miliony. Ale my ułatwimy sobie pewne rzeczy z Allegro Analytics, więc przejdźmy do tego narzędzia. No i teraz tak, gdzie w ogóle to znaleźć? Możemy wejść bezpośrednio przez link, który znajduje się w zakładce sprzedaż, abonament Allegro i tu mamy Allegro Analytics. No i pierwsze, co warto zrobić, to kliknąć sobie tutaj trendy w czasie i sprzedaż według dni. To co ważne, najpierw skupię się tutaj na ostatnich 6 miesiącach, no i klikamy wyświetl raport. No i na przykład na tej wybranej kategorii mamy sprzedaż łączną podaną w ostatnich 180 dniach. I to, co od razu możemy zobaczyć, to jak dana kategoria radziła sobie w tych takich też pikach sprzedażowych. Najlepiej zawęzić sobie to do zakresu tygodniowego i taki wykres słupkowy, bo wtedy to Allegro Analytics pokaże nam, gdzie mamy sprzedaż stałą, a gdzie jakby są piki sprzedażowe. Tutaj widać, że piki sprzedażowe mamy na święta w tej kategorii, no bo kategoria dla dzieci, więc jak najbardziej wtedy prezenty były kupowane, a po świętach troszkę jest zjazd aż do teraz, więc nie ma jakiejś dosłownie w tej jednej kategorii jakiegoś większego zamieszania, większej sprzedaży. Tu musimy mieć dane jakby z naszego konta, tak? Czyli możemy zaplanować, czy na następny pik sprzedażowy jakby bierzemy sobie no, więcej tego towaru, czy zostajemy, a inwestujemy w inny towar, tak? No to nam mniej więcej zobrazuje, jak te nasze towary w danym okresie się zachowywały. Bo pytanie, czy chcemy właśnie znaleźć sobie kilka takich nisz, w których będziemy sprzedawać sezonowo, czyli na przykład teraz jak chemia basenowa, baseny, trampoliny na wakacje, tak na przykład sezon rowerowy, albo właśnie prezenty na święta jakieś, choinki i tego typu rzeczy, albo znicze na listopad, tak? No musimy sami sobie wybrać, jaką chcemy też taktykę obrać, czy mieć towar jakby całoroczny, czy ten, który sezonowo się tylko sprzedaje, ale mieć kilka takich nisz sezonowych. Ten wykres może Wam powiedzieć też, czy na przykład jeżeli wprowadziliście w danym miesiącu jakąś taką bardziej agresywniejszą kampanię ads, no to czy ona miała wpływ na to, że trend w czasie, czy coś się zmieniło, tak? Czy ta sprzedaż była większa dzięki wydanym pieniądzom na reklamę. Ale no to jest troszkę może tak miarodajne dla nas, ale to, co my chcemy sprawdzić, to jak my, ta sama na przykład kategoria, mieści się na tle konkurencji. Czyli w tym wypadku wybieramy porównanie z innymi sprzedającymi, który znajdziemy tutaj, porównanie z konkurencją i ranking sprzedających. Robimy dokładnie to samo. Tu możemy w tytule wpisać sobie jakąś frazę i to spowoduje, co Wam za chwilę pokażę na innym przykładzie, jak będziemy sobie szukać jakiejś niszy od podstaw, co spowoduje, że możemy te wyszukiwanie zawęzić na przykład do jakiegoś słowa, które znajduje się w tytule lub opisie oferty, albo po prostu i tu, i tu, tak? Zaraz, zaraz Wam to pokażę na przykładzie, ale wyświetlmy sobie najpierw raport, który mówi nam, jak my sobie radzimy z konkurencją. No i tu znowu wybieramy ostatnie 180 dni. No i jak widzicie, w tej kategorii jestem daleko poza dziesiątką. Natomiast ja zrobiłem też troszkę, uogólniłem tą kategorię Ale sobie ją zawężmy do możliwego wyszukiwanego słowa kluczowego, które w większości ofert się pokazuje. No i w tym wypadku takich samych sprzedawców może już być mniej, a moja pozycja jest o wiele większa. I od razu widzimy, że cała kategoria to jakieś pół miliona z obrotu w ostatnich 180 dniach. No i co nam to może mówić? Jak widzicie, ja jestem tak na siódmym, szóstym miejscu, tutaj się biję z jednym użytkownikiem w cudzysłowie. No ale nasz topowy sprzedawca no naprawdę odleciał. Odleciał bardzo daleko w tej kategorii, tak? No i na tej zasadzie możemy stwierdzić, że ma on na przykład większy asortyment, bardziej szerszy od naszego, ale mieszczący się jakby w tej samej niszy, który my proponujemy. No i na przykład ma inne dojścia, lepsze niż my do hurtowni czy do swoich dostawców. No i na rynku jest już dłużej i jest na przykład bardziej rozpoznawalny, przez co jego aukcje się pewnie lepiej wyświetlają niż nasze. No ale to nam mówi właśnie, czy jest w tym wypadku szansa zwiększyć nasze obroty w tej kategorii. No czy na przykład poprzez zmianę jakiejś tam polityki cenowej w naszych ofertach, czy zaczniemy robić jakieś wypasione zestawy z tym, albo dodamy coś od siebie, jakieś gratisy, czy wypromujemy nasze aukcje kampanią ads, jakąś może nie tyle agresywną, ale po prostu wypromujemy bardziej, albo zwiększymy, czy będzie w ogóle sens zwiększać tutaj kliki na tych towarach. Nawet będąc na drugim miejscu w tych ostatnich 180 dniach, możemy spokojnie jakby podwoić nasz obrót poprzez zastosowanie innych działań. Bo jak widzicie, kawałek tortu jest duży i jest dużo jakby jeszcze do podziału w tej kategorii. Kwestia tego, jak my w tej niszy będziemy się zachowywać. Gdybyśmy mieli taki obrót tutaj, jak mamy pokazany, i bylibyśmy na przykład na pierwszym miejscu, no to potem ciężko by było stwierdzić, czy ta kategoria ma jakiś większy potencjał, tak? Że dlaczego ludzie aż tyle nie kupują. No i to nam da wtedy odpowiedź, czy warto jeszcze dopalać adsami, czy nie warto, czy po prostu kategoria jest denna, w cudzysłowie, i warto ją zmienić. Bo pamiętajcie, że no nie wciśniemy ludziom na siłę czegoś, czego tak naprawdę nie potrzebują. Więc pamiętajcie, kategoria kategorii nierówna i liczy się zawsze to, jaki my towar proponujemy. Możemy tak ogólnie powiedzieć, czy jest on szybko zbywalny, czy nie, i klient kupuje na przykład taki telewizor z myślą o tym, że musi zrobić research, porównać z innymi towarami, czy warto to kupić, czy ewentualnie jeszcze się kogoś poradzić, więc ta jego ścieżka, zanim dojdzie i wrzuci do koszyka, a jest jeszcze dużo rozpraszaczy, zanim to zrobi, tak szybko nie podejmie decyzji, na przykład w przypadku, tak jak w przypadku zakupu jakiegoś małego bibelota, tak? A co jeśli na przykład nie mamy towaru, nie znamy, nie wiemy, jak on się zachowuje, to znaczy Chcemy coś sprzedawać, no ale zastanawiamy się, czy jest sens zamrażać gotówkę ten towar i jak to sprawdzić najlepiej. Czyli klikamy porównanie trendu sprzedaży. Dodajemy kategorię. Powiedzmy, że chcielibyśmy sprzedawać ramki do zdjęć. O. Ramki do zdjęć, czyli będzie to na pewno dom i ogród, wyposażenie, dekoracje i ozdoby. I tutaj mamy ramki do zdjęć. Ok, mamy te ramki do zdjęć, ale my mamy te ramki z Ikei i chcielibyśmy sprzedawać konkretnie ramki z Ikei. I tak jak Wam powiedziałem wcześniej, możemy wyszukać wszędzie po nazwie produktu albo po nazwie oferty. Ja bym dał wszędzie i zaznaczamy 180 dni i robimy wyświetl raport. I sprawdzamy, jaki trend jest najpierw w tej kategorii, tak? Zrobimy sobie tutaj najlepiej na tydzień. I jak widzicie sami, możemy przez to sprawdzić trend, czyli kiedy najlepiej sprzedawać te ramki. Gdybyśmy mieli wykupiony abonament, moglibyśmy sobie wstecz o więcej dni, ten droższy abonament, gdybyśmy mieli wykupiony, moglibyśmy sobie to sprawdzić o więcej dni wstecz. Natomiast już taka informacja nam mówi mniej więcej o tym, jaki jest trend sprzedaży. Czyli ramki do zdjęć fajnie się sprzedawały na początku stycznia, pewnie dlatego, że wtedy one chodziły jako prezenty na Dzień Babci i Dziadka. A następnie, jak możecie spojrzeć, tutaj na święta, tak? Czyli znowu ktoś robił jakieś ozdoby, chciał dawać prezenty swoim bliskim. No tutaj ten trend jest jakby utrzymany najbardziej. No nawet lepiej się sprzedawały święta niż przed Dniem Babci, ale znowu tutaj ta sprzedaż jakby, która była większa, cieszyła się dłuższym zainteresowaniem. Tu jeszcze może zostały jakieś walentynki, bo to też jako prezenty, ale okej. Wiemy, że kiedy mniej więcej jest trend sprzedaży, wiemy, że no te ramki w miarę sprzedają się cały czas, tak? Czyli no, taki obrót wielkanocny trzeba zrobić w lutym, marcu, to potrzebujemy 2 tygodni, żeby zrobić to, co w tydzień Wielkiej Nocy, ale jest potencjał, tak? I robimy teraz tak, porównanie z konkurencją i ranking sprzedających. Jeśli trendy już znamy, to możemy sobie zrobić ranking sprzedających, ale nie bieżący miesiąc, tylko ostatnie 180 dni. O, wyświetl raport. I co nam to mówi? Że w ostatnich 180 dniach 525 tysięcy złotych wynosił obrót na ramkach z Ikei. Oczywiście to jest troszkę jakby zaokrąglone z tego względu, że nie każdy w tytule poda IKEA ramka i tam wymiar, albo w ofercie, bo chcę to na przykład ukryć, tylko poda, że to jest ramka, ale większość osób, które sprzedają asortyment na przykład w Ikei, chcą to podkreślić, że to jest ramka z Ikei, żeby no, klient na przykład zna jakość tych ramek. No i teraz tak, znając na przykład obrót najlepszego sprzedawcy, albo nawet tych odrzucając jakby najlepsze i najgorsze i biorąc sobie średnią, no to wyjdzie nam taki średni, powiedzmy, obrót na tej kategorii, jaki teoretycznie moglibyśmy uzyskać, gdybyśmy też te ramki sprzedawali. Oczywiście to mówię tak w zaokrągleniu. Natomiast co nam to da? No znając ceny, znając obrót, wiemy mniej więcej i znając wartość prowizji jeszcze w danej kategorii, wiemy mniej więcej, ile moglibyśmy zarobić, no wchodząc w daną niszę, tak? Od tego odliczycie ewentualnie promowania i adsy albo kwotę, którą chcecie na to przeznaczyć. Odejmiecie zakup towaru, no i wyjdzie wam, no jeszcze jakieś pakowanie, tak, kartony i wyjdzie wam, no czy ta gra jest warta świeczki, tak? Dodatkowo jak chcecie, możecie sobie na przykład zacieśnić jeszcze IKEA A4, żeby się pojawiło. Wtedy będziecie chcieli sprzedawać tylko powiedzmy ramki A4. To znowu pokazuje nam, czy warto pchać się w daną niszę. No musicie sobie to policzyć. No i w taki sposób możecie sobie sprawdzić każdą kategorię i w jakiś sposób przynajmniej będziecie wiedzieć, czy na przykład na tym Allegro jest warto się w to pchać. Czyli tak wykorzystujemy te dane z Allegro Analytics. Ok, mam nadzieję, że w jakiś sposób udało mi się Wam wyjaśnić, jak działa to narzędzie i jak możecie sobie wykorzystać to w Waszym biznesie. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jak zwykle zapraszam na kolejny. Cześć!